Co to, co to za gałgan? Co to za gałgan? Witam bardzo serdecznie, z tej strony Skuller. I ja dzisiaj z Igorem wyjątkowo Fall Guysa gramy. A ja jestem syrenką. <laughs> To co w sumie gramy? W co w sumie gramy? <laughs> Nie wiem, jeśli, nie wiem, jeśli chcecie, żebym zagrał właśnie więcej odcinków właśnie z nim, no to można zostawić łapkę w górę pod tym filmem. I nie wiem, jakiś komentarz w stylu chcemy więcej z Igorem! Normalnie spadające gałgany. Dobra, lecimy. Jezu, jak ja dawno nie grałem w sumie. Nawet nie umiem się ruszać w ogóle jakoś tak płynnie, no. Jak popchnęli piłę. No widzę, że jesteś chyba już daleko, widzę. Ale nie no, ten poziom jest tak łatwy, że nie wiem. Więc to się nie liczy, no. Dobra, dobra, radę easy. W sumie jak patrzę na twojego gałgana, to aż mi się przypominasz jednego z złoczyńców z Batmana. Ale to też jest łatwe chyba. No, totalnie easy. Totalnie. No, skakuj. To dziadostwo przeskoczyć.
I wszyscy spadliśmy. Jest! Pierwszy! <laughs> Przegraj głównie dlatego, że jest tak powolny wiatrak. Najwolniejszy wiatrak, jaki w życiu widziałem. Coś nawet nie pamiętam, czy przeszedłeś już pierwszy, czy ja, co się, Boże, czy inny. W poprzedniej rundzie, ale już nie wiem. Dobra, mniejsza. Przed wszystkimi. Zdobyłem pierwsze osiągnięcie z tym, że przeszedłem jako pierwszy. Super. Dwie twarze normalnie. Aha, na paluszkach. Ojeju. Aż mi się przypomina normalnie te sceny, sceny ze Squid Game. O Boże. To ja nie wiem, czy ja to zrobię, no bo to jest losowe, no. Znaczy ja pamiętam, że trzeba tak jakoś sprytnie podskoczyć. <laughs> Fuck! Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. To ja nie wiem, czy ja nie pamiętam drogę. Nie! Tylko czy ja jeszcze pamiętam tą drogę, bo ja nie wiem. Weź to jeszcze zapamiętaj. A, to już ci już przechodzą, dobra. Myślałem, że już nie przejdzie się tego dzisiaj. Bierz głęboki oddech. Ktoś musi zdobyć pierwszą koronę, no nie wiem, czy ja to zrobię. To już w ogóle przegram. <laughs> I za tak głupi ryj rozwalił. A nie, no ten przejmę koronę, no. Zdobyłeś? Co to gadasz? O Boże. Fajna, fajna, cieszynka, cieszynka, yeah. No i spadł gałgan jeden.
Fall Guys.
Został mnie samego. Świetny kolega. No dobra. Cześć. Przytulanko. <laughs> O! Już cię nawet nie widzę, gdzieś ty, gdzieś ty polazł. A, jesteś. Tulu, tulu. <laughs> Hmm. Kurde, i wygra znowu. Oh my god. A! Co tym razem? Aha. Bzdurne bramki. A nie wiem, czy ja pamiętam w ogóle, jak to się gra. Nie, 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 czy ja pamiętam. No tak się przesuwałem w... Hmm. Ło, jak się zrobiłem salto, nie wiem, czy widziałeś. Aha. A to jest łatwe akurat bardzo. Wystarczy... No to po prostu tak przychodzisz i tyle. Unikając wiatraka.
A to nie, no to jak to dobrze pamiętam. To ja dobrze pamiętam. Zje. Dobra, ruszcie się gałgany, bo nie mam na was czasu. Przechodzę. Łatwo. Nie interesuj się. No Jezu. No. No nie, czy ja to zrobię w ogóle, no. Nie, też tak losowe jest. Nie wiem, czy ja to zrobię w ogóle. Nie! Aha. Kurde, myślałem, że fajnie bym mógł tak podskakiwać i po prostu... Spadł gałgan. Eee, pff. Chociaż wystarczy poczekać te pięć minut chociażby, nie wiem, ale... Chociaż robi się coraz bliżej to dno. Coraz bliżej, nie? Ale nie, fajna muza swoją drogą.
No, coraz bliżej jest to dno. Dno totalne. Nie! Nie no, to ja teraz muszę stracić czas, ja tak do dupy. No i cóż, no ja się żegnam. I no i co, no, no to już nie, be, nie będę już przedłużał jeszcze bardziej tych odcinków. Do usłyszenia, na razie, cześć, siema!
Oh yeah!